Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jesteście jak niewidoczne groby. Dla starożytnych Żydów przejście po czyimś grobie było zaciągnięciem nieczystości rytualnej. Powodowało, że człowiek czuł się zbrukany, a czasami nawet przeklęty. Dla nas to nie jest problem. Wiemy dobrze, że właściwie każdy krok po takich miastach jak Warszawa, ale także po wielu innych miejscach w naszej ojczyźnie jest tak naprawdę stąpaniem po grobach tych, którzy byli przed nami. Ale myślę, że problem pozostaje. Czasami człowiek jest jak taki grób. Jak się nieopatrznie wstępuje w relację z takim człowiekiem, to jakby się trafiło na cmentarz, jakby się trafiło do krainy umarłych. Czasami w spotkaniu z drugim człowiekiem traci się siły, chęć do życia. Czasami w spotkaniu z drugim człowiekiem traci się jakieś doświadczenie radości. Jakby się deptało po utajonym grobie, jakby się wkraczało w przestrzeń przeklętą. Jezus w ten sposób mówi o faryzeuszach, czyli ludziach, którzy nadużyli swojej relacji z Bogiem, żeby udawać doskonałych i perfekcyjnych. Tak, na pewno w spotkaniu z doskonałymi i bezbłędnymi się umiera. Do zobaczenia jutro.